Witam w wiadomościach kanału TVT. Oto najważniejsze wieści z Trizondalu. Premierem Trizondalu został Przemysław Jańczyk. Wyboru dokonali członkowie Sejmu Wielkiego. Jańczyk otrzymał 3 z 6 głosów. Pozostali kandydaci uzyskali: Karolina Sobieszek 1 głos, Adam Petereli 0 głosów. Dwa głosy były wstrzymujące. Kolegium Książęce udzieliło wotum zaufania rządowi kanclerza Pawiela von Thorn-Browarczyka. Wszyscy legaci zagłosowali za uchwałą. Według Marcela Hansa Trizondal jest drugim, najaktywniejszym krajem na kontynencie wschodnim. Hans wziął pod uwagę ilość postów napisanych w okresie od 23 do 30 czerwca. Najaktywniejszym państwem jest VRP z 306 postami, drugie miejsce zajął Trizondal z liczbą 212 postów, a na trzecim miejscu uplasowały się Austro-Węgry z 63 postami. Dalsze miejsce zajęły Rotria 43 posty, Surmenia 33 posty, Monderia 5 postów, UKZT 3 posty i Konsulat Terencji Luminatu 1 post. Wybrano sędziów, którzy będą nadzorować przebieg Ligi Mistrzów w Makao. Zostali nimi Marcel Hans, Karolina Sobieszek i Adam Petereli. Piłkarze Trizondalu zremisowali z zawodnikami Natanii 3-3. Nasza ekipa zagrała bardzo ofensywnie, ustawiając tylko trzech defensorów. Również obrona Natanii nie grała najlepszego spotkania, stąd tak wysoki wynik. Trizondalczycy zajmują 11. miejsce w tabeli. Następny mecz nasi zagrają z obrońcami tytułów mistrzów świata, piłkarzami Cesarstwa Walhali. To już wszystko na dziś. Dziękujemy za uwagę i życzymy miłego dnia.